Szczęść Boże polskim producentom rolno-spożywczym, szczęść Boże protestującym, na pohybel tym, którzy ich straszą i nękają, zwłaszcza w ostatnich dniach. Jeszcze pan premier Tusk nie zdążył ogłosić, że szykuje pułapkę na polskich rolników, zaliczając drogi prowadzące do granicy i same przejścia graniczne do infrastruktury krytycznej. Jeszcze nie zdążył tego ogłosić, a już na Podkarpaciu straszono rolnikom, że jeśli znajdą się w pobliżu linii szerokotorowej, to będą płacić miliony. Panie ministrze, pytanie brzmi, czy pan coś wie o przygotowaniach do tego stanu wojennego plus stanu wojennego 2.0 turbo na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie? Czy pan coś wie o tym, jakie tam już oddziały prewencji się szykują, żeby pacyfikować tych, którzy by znaleźli się na spalonym wedle tego projektu premiera Tuska? Nie jesteście w stanie reagować adekwatnie do tej sytuacji, ponieważ jesteście bezradni wobec własnej propagandy i podżegaczy wojennych. Wszystko dla Ukrainy, słudzy Ukrainy meldują się na rozkaz i nie jesteście asertywni wobec dogmatu utrzymywania Polski w eurokołchozie.
Dziękuję. Pan poseł Mariusz Krystian.